No dobra, jak to mają być pamiętniki z wakacji, to niech to i będą pamiętniki z wakacji. Siemandero! Dzień doberek!
Jajecznica jest?
Zylc, jajecznica i wszystko, co ma być. Siemandero, brachu, siema. Dzień dobry, pani piękna. Dzień doberek, ale witanko. Ale Stefan ma ogon do góry, będzie petarda. <laughs> Stefan, sypiemy, nie? Masz. I teraz będziesz musiał niestety, ale na myszy, szczury i wszystkie inne rzeczy polować, nie? <laughs>
Ta sama droga w
Weź go nie strasz, bo on nie poleci, kurde. <laughs> A teraz siemandero. Dzień dobry, witamy wszystkich oficjalnie na kanale Adi Wejherowo. Ekipa Walizka, pamiętniki z wakacji. Zaczynamy serię, którą wam obiecałem, że będzie. <laughs> Także ekipa jest mega wesoła. Artur troszkę ma stresa, bo nie lubi latać.
Widzisz i muszę się cofnąć, nie?
Co się stało?
No zapomniałem.
Czego?
Ale mojego elektryka zostaw!
O Jezus. A na co ci okulary?
No na słońce, nie?
Jo, ty chcesz obserwować. Zejdźcie chociaż na bok. Także my idziemy na lotnisko. Wam życzymy miłych seansów, bo tych seansów na pewno będzie kilka fajnych, dużych. No i tyle, nie? Lecimy dalej. Zestresowana?
Nie, myślę, co kupię.
<laughs> Kurde, myślę, co kupię. No proszę bardzo. Teraz się zaczyna. Ja widziałem już, jak Kasia wyrwała do przodu, nie?
No, ja wiem, po co Kasia pobiegła.
O, ona tu już stoi. No dobra. Co? Na jednego?
Ja chcę też cześć powiedzieć.
<laughs>
Obowiązkowo, nie?
Cześć, widzowie.
Cześć.
Czarne kciuki.
Ta jest, to są siostrzyczki, nie? <laughs> No to na jednego, nie? Barman. Barman, dobra, nie ma. Weź mała, schowaj ten bilet. <laughs> Nie, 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 ja barmana nie pokażę. Pamiętniki z wakacji normalnie to będą. Ja już to czuję. To będzie wesoło. Jak się robiło maju maj, to teraz trzeba biegać, kurde.
Dawać! Dawać, bo odlecą bez nas, kurde, no co wy robicie? Gdzie jest Kasia?
Zaczęło, nie?
<laughs> Dawaj, dawaj, szybko! Oni bez nas odlecą. <laughs> Ale żeśmy się zasiedzieli na maju, maj. <laughs> No, a tu ostatnie wezwanie, nie? Ale lipa, co?
Po jednym, Adrian, po jednym, koniecznie.
Jo, za chwilę.
Koniecznie.
Ja pierdzielę, ale...
Ona mówi, że ona chciała już zamykać, nie?
No nam mówiła, ja mówię, niech pani poczeka, bo tu jeszcze 5 osób zostało, nie?
A ta mówi na tym, ja mówi, że siedziałam. Ona mi dała paszport, mówi, że mam szybko biec i zablokować, nie? Powiedz, że ona już biegnie, nie?
Maju, maj, tak się kończy maju, maj, ale dobra, już robimy boarding na samolot. Dotarliśmy szczęśliwie i nas zabierają. <laughs> Tam dziewczyny siedzą. Arturo jest gotowy. Gotowy? No, Urszula gotowa? Kasieńka gotowa? No to co? Do Dubaju, nie? <laughs> Do Dubaju! Teraz to się zacznie, Artur. <laughs> Wygasili nam wszystko. Sztrum odcięli. Sztrum odcięli, teraz to się zacznie. Daj mu! Daj mu na zimnym! Artur! <laughs> Idzie! Ty naprawdę nie lubisz, Artur? No?
On nie kontaktuje.
<laughs> Idzie w górę. Polecieli. No i fajnie. Petarda. Jeszcze Gdańsk zobaczymy sobie troszkę z lotu ptaka. A potem już widzimy się na miejscu chyba. Ale to są widoki mega. Ja pitole, rewelacja. Ale pięknie. Nie, naprawdę. O, tam możecie zobaczyć rafineria. Rafineria Gdańska, ale pięknie. Coś wspaniałego. Widoki są przekozak.
Ja nam jeszcze jest, kochanie. Jak to taki miły.
Nie.
Ja to tylko dla ciebie robię, nie?
Ja w to nie wierzę.
Życie.
Tu się dzieje tragedia, nie?
Nie, naprawdę, tragedia.
O. Zaraz to cię porwie. Zobaczysz. Nie fisiuj. Ja pierdzielę. Te wszystkie GT mają takie nafisiowanie, nie?
Krejzolki.
Krejzolki. Wylądowali. Dzień dobry. Znaczy dobry wieczór, bo jest 23 czasu polskiego, a północna.
Hej. Idzie wasza, idzie wasza.
<laughs> No i mówię, pamiętniki. Nasza pierwsza. O kurde. Pierwsza walizka, jaka wylądowała, to jest nasza walizka.
Przepraszam cię.
Oj, dobra. Cyk, moja.
No idzie moja.
To jest twoja, Patrycja.
Czemu to jest takie mokre?
Cyk. Gdzie są dalej nasze? Ja pitole. Pierwszy raz w życiu miałem moją walizkę pierwszą. No rewelacja. Czerwone pasy trzymają, jak złoto. A to dopiero teraz kupiłem, nie? Ale czerwone trzymają jak zicher, a niebieski znowu był rozpięty. Ty masz parcie na szkło, matko boska, nie? Mała, dawaj.
Duszno tu jest, nie?
Duszno?
No.
Tu nie jest duszno, tu jest pięknie.
Pięknie jest.
Welcome to Antalya.
Zobacz. To nie jest tanie.
Tu i up. Tu i up. <laughs> Up to my jesteśmy już prawie, kurde.
Ale tak naprawdę, nie?
<laughs>
Takie turbulencje jakie były, nie? Uwierzcie, naprawdę, nie?
Przestań, Artur, przeżyłeś.
Ja przeżyłem, a jeden przeżył, a drugi przespał, nie?
Przeżyłeś. Płakałeś, ale przeżyłeś.
Także.
<laughs> Bo ja lubię spać, no. Także stoimy do tu i up.
Adrian Olszewski, ty jesteś już też, nie?
Gra?
Bo wy jesteście automatycznie we dwóch, nie? Bo ty, ten, kto zabukował.
Ta ma parcie na szkło, ja pierdzielę. No dobra.
Dobra, mama.
Tu i 195, wsiadamy. <laughs> Gwiazdy siedzą z tyłu.
Tata, daj mi ładowarkę.
No ja, no i dobrze.
Ja nie wiem, gdzie jest to ja mam w plecaku.
Artur, ja mogę jechać, żaden problem.
A czy z nami jedzie kierowca?
Tylko który ja mam tu wcisnąć? O, jest, o, majster. A!
Ile?
Bir bina otelde verirsin. Aynı bina 1 euro.
Okej, marawa.
Trzymaj, maraba, maraba.
Tak jest. Szukram.
And the blue one.
Ja.
The blue.
Szukram, szukram. Wow. Ojej, ale ruch. Kurde, ruch jak diabli. Pierwsza 50.
Gdzie jest Urszula? Tu one stoją. Pierwsza 50.
Jaka torba, Janusz?
Rzutenesek czy co?
Ole, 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 ole.
Co?
Skąd fajnie? To ma ognia.
Chodźcie się zameldować najpierw, co?
Tak?
O Jezus Maria, dobra. Są palmy, to już jest dzień zrobiony. <laughs> Dawać do recepcji, a nie tam wy... <laughs> Czarne kciuki wymiatają.
A jak? A jak, zobacz.
Dawać.
A jak?
No tak jest. Artur GT. Mała na końcu, nie? <laughs> Aqua Hydros.
Nad wami zapanować to jest naprawdę trudno.
<laughs> Co ty gadasz?
Okej.
Meldowanko.
Name, surname, date of birth, phone number,
Okej.
Okej. No problem.
Masz?
Podpisz, podpisz, podpisz.
Co ty chcesz? Ale żarcie jest. Czekało na nas tutaj żarcie o godzinie 2:10, także spoko luzik. Już Urszula wypisuje kwity. Smacznego w ogóle.
Dziękuję.
Miau. Stefan. Stefan nie chce podejść, nie? <laughs> Stefan nie chce podejść do nas. Święta racja, to nie jest Stefan. Jak to był Stefan, on by od razu był przy nas, nie? A tak? Lipton, idziemy zaraz na pokoje. Chodź tu, halo Mimi. Halo Mimi. Chodź tu do nas. Ojejku. Ale zobacz, jaki agresor, nie?
We are here.
Okay.
Your room is here.
So we need to go there?
Over there. Huh?
So we need to go there.
From here, look. From here. Go direct, the right side, go directly. And then left side on this way, you will see the right side hotel.
So here?
But over there your room.
Ta jest męcząca.
There is your rooms. There is rooms. But that block is rooms. Fourth block, your room.
Niech już są te rumsy takie, że wreszcie my się zameldujemy. Jest 2:30 rano. Zobaczcie, która to jest godzina, nie? Pięknie to wygląda z nocy. <laughs> Naprawdę pięknie.
Tylko teraz oni krzyczą już na mnie, że ja idę nie w tą stronę, co trzeba. Nie wiem, dobra. Gdzieś tam znajdę. Gdzie oni idą? Jezus Maria, Józef jest święty. Tak to jest. W nocy przyjechać. W nocy przyjechać. Bagażowy ci będzie dostarczał bagaże, ale cię nie doprowadzi. Ekipa już idzie tam. Ale tutaj nawilżacze chodzą. Ja nie mogę tutaj wejść, bo ja będę zaraz cały mokry. No dobra, idziemy do naszych pokoi. No i petarda. Dobra, jesteśmy w pokoju. Super.
But I'll take and then it's broken here.
Okej.
Thanks so much, but I'll broken here. Yes.
Oh, oh my God.
Vallahi sir.
To już było.
Sorry.
Tak? To było? Dobra.
Sorry, sir, yeah. Vallahi ben.
It's no problem.
This is yours.
It's okay.
This is
No! No, it's
What?
here.
Over there.
Teşekkür ederim.
Yeah, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękuję. No. Jest pięknie. Jest pięknie. Czego sobie więcej życzyć? Zobaczymy jeszcze, jaki widok na balkonie. Balkon tak otwierany. Widok na ogród.
Adi.
Gitara. Co, Artur?
Gdzie jesteś?
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj, chodź tu, ej, zobacz tu.
U góry.
No.
Sąsiad z góry. Tylko nas nie zalewaj. Bo jak będzie nas zalewało, to ja będę wiedział, kto to robi, nie? <laughs> No to jeszcze sprawdzanie taktycznego pilota, czy działa wszystko. Wszystko działa. Gitara. No i dobrze. Urszula już śpi, się położyła do spania. Także my też kończymy. Jest 3:00 w nocy, zameldowani. Lecimy odpoczywać. A rano się widzimy na następnym odcinku. Także jak wam się podobało, łapa w górę, subskrypcja. <laughs> Kto jeszcze nie subskrybuje? Artur! Oni już poszli. Taki jeszcze widoczek z balkonu. I tyle, nie? Artur! Dobra. Nara.